Event Future Stars, który jest już za nami, był dla mnie średnio udany. Trafiliśmy dużo kart Future Stars, ale w większości były one przeciętne, co najwyżej niezłe, a niezłe trafy nie wystarczą, kiedy ma się taki skład i chce się go upgrade'ować. Także dzisiaj zapolujemy sobie na topowe karty Fantasy FUT i Fantasy FUT Hero. Także drogi widzu, zostaw pod tym filmem łapkę w górę na szczęście. Sprawdź, czy na pewno subskrybujesz kanał, bo prawie 60% osób tego nie robi. Już pewnie wiecie, na stronie supercoinsy.pl możecie kupić monety do EA FC 24 na każdą platformę. Od tej edycji gry został również wprowadzony system lojalnościowy, w którym im więcej coinsów kupicie, tym więcej nagród odbierzecie. A są nimi darmowe coinsy, konkursy o karty, nagrody niespodzianki, kody rabatowe, premie na zakupy oraz wiele więcej. Link w opisie. No to nowe karty wyglądają ciekawie i dla mnie celem numer jeden będzie trafienie jakiejkolwiek karty Fantasy FUT Hero, no ale jakimś takim Griezmannem, Mendim czy też Marquinhosem zdecydowanie nie pogardzę. No i na te karty, o których przed chwilą mówiłem, w pierwszej kolejności zapolujemy sobie w pikach 85+, które jak widzicie mam tutaj przygotowane, robiłem sobie je dwa na dobę przez ostatnie kilka dni, do tego jeszcze jest party back pick, zobaczymy jak tu odda, ale najpierw piczki 85+, leci pierwszy i proszę jej... Harry Kane. Foderek? Naprawdę spoko. Ale tak jak już mówiłem, no nie o foderek nam chodzi, dlatego jedziemy dalej. Kolejny pik, a w nim Inform David Neres. No to teraz, do 3 razy sztuka. Tu już będzie karta fantasy, albo i nie, albo i tylko Hegerberg się pojawi, no dobrze. Ja już nic nie mówię, po prostu czwarty pik i jest coś, jest Molina. Jest też Aitana Bonmati. Oj, szczerze to ja nie wiem, czy nie lepiej wziąć Hiszpankę. Wiecie co, no Argentyńczyk kosztuje tylko 60 tysięcy i myślę, że kwestią czasu jest to, aż będzie on foderem. Chociaż trzeba wziąć też pod uwagę, że te karty fantasy mogą się ulepszać. I ostatecznie ja sobie go wezmę, a nawet przetestuję, bo zróbmy sobie na tym odcinku takie samo wyzwanie jak tydzień temu, kiedy był event Future Stars. A wyzwanie wygląda tak, że po prostu muszę zagrać FUT Champions na tym odcinku każdą kartą fantasy, jaką trafię. Także zabieramy Argentyńczyka. W końcu zagram jakimś innym prawym obrońcą niż Cafu, którym gram od już kilkuset spotkań na pewno. No to lecimy dalej, no podtrzymajmy tą pasę eventowych kart, tak jest, tylko tym razem to jest Mairi. No ale statystyki francuski wyglądają całkiem fajnie na karcie. Najpierw zerknijmy jeszcze na gwiazdki. Tutaj mamy 5 na 4, do tego dwa playstyle złote, jeden do dryblingu i ten playstyle to jest też coś z dryblingiem. Wybity kontroluje piłkę. Dobra, no musi mieć naprawdę fajny klej w nodze. Ej, i cenowo to wygląda zarąbiście. To jest karta warta ponad 400 tysięcy coinsów. Ona też będzie oczywiście do testu. No i ostatni pik 85+, na razie mi się one podobają i jest kolejna karta fantasy, już trzecia, no początek tego odcinka mamy mocny. Z tym, że no ta kobita, no to już nic za bardzo nie kosztuje, no widać po statystykach, że to taka mega przeciętna karta, no i jak widzimy tutaj wartość to około 50 tysięcy monet. No to może jeszcze z tego pika ktoś fajny dołączy do dotychczasowych trafów, tutaj możemy trafić karty Team of the Group Stage, te zimowe i versus. Przekonajmy się po prostu, zerknijmy i co?
I jest Balde, który coś tam był warty, ale no nie potrzebuję Hiszpana. Mamy bardzo dużo bocznych obrońców, dobrych, lepszych od Hiszpana w klubie, więc zabieram sobie po prostu Rynard pod foder. No i dobra, ja mam jeszcze przygotowanych 16 paczek w sklepie. Do tego standardowo na koniec odcinka otworzymy sobie najdroższą paczkę, jaka tylko będzie dostępna. Ale najpierw rozpocznijmy sobie ligę weekendową i przetestujmy nasze świeżo trafione karty fantasy. Więc w pierwszej kolejności wrzucamy sobie do składu tą świetną Mairi w miejsce Bellinghama. Do tego wchodzi również ten Molina, oczywiście za Cafu. No i na koniec ta Sztarkę, z którą nie oszukujmy się, no może być trochę ciężko. Niech wejdzie sobie w miejsce Viniciusa. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym pierwszym spotkaniu. Dobre wariaty są naszymi przeciwnikami w pierwszym meczu i mamy w składzie dobrych wariatów kilka ciekawych kart, dużo kart Future Stars przede wszystkim. No i Mairi, świetny przechwyt. Gramy do Eusebio i Mairi od razu asysta. Mairi od razu z asystą. Co prawda ta piłka tutaj po strzale Eusebio leciała i płakała, ale prowadzimy. Oho, McAllister, mogą być tarapaty. No ładnie zapakował, 1-1. Długo się prowadzeniem nie nacieszyliśmy. Sawa. Eusebio, Eusebio, no to jest seta, Eusebio po krótkim. No Portugalczyk to jest po prostu maszyna do zdobywania bramek. No nasza musi być, klasa Maldini, ale ją tam przeleciał. Znaczy co? Eusebio, Messi, no i Starke i jest brameczka w debiucie. Dobra, na razie Miley z asystą w debiucie, Starke albo Sztarke z bramką w debiucie. Sympatyczne te nasze nowe koleżanki. Davis, cyk, przerzucik, Molina, nice pass do Messiego, Messi, fineska. To jest Messi, toty. Oj, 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 ależ teraz nieudana pułapka offside'owa, to jest szansa dla rywala. Van der Sar jakoś tak dziwnie się ustawił, ja go w ogóle nie przesuwałem, ale no mniejsza z tym, moja wina, tak? Eusebio, nice pass, Vini Junior, Vini Junior, wjazd w pole karne, strzał. No i 5-2, dobra, 3 gole przewagi, 17 minut do końca, no nawet ja tego nie wypuszczę. No i GG. Dość łatwo poszło, teraz wracajmy otwierać paczki. Ja zacznę sobie standardowo od najgorszych, a wam na odcinku pokażę tylko te jakkolwiek warte uwagi. To zajmijmy się może teraz paczkami za kwalifikacje do FUT Champions, w których zrobiłem 10-0. Stąd mam teraz trzy takie fajne, nawet fajne, wymienne paczki. No zobaczmy, jak to się skończy. W mega paczce niestety mega trafu nie będzie, no bo to jest... ojej. No nic, może paczka o wartości 50 tysięcy będzie lepsza, ale też nie mamy nic kolorowego, więc tak naprawdę od razu wiemy, że to nie może być nikt dobry, no a w tym wypadku to będzie tylko i wyłącznie John Stones oceniony na 85. No to paczka o wartości 100 tysięcy. Czy warto było robić 10-0 w kwalifikacjach do FC? No wygląda na to, że nie. To jest walkout oczywiście pojedynczy, no więc no nie warto było tej 10-0 robić, nie? No dla jednego walkoutu bez przesady. Ale nie podłamujemy się, otwieramy dalej. Mamy jeszcze 7 paczek. Teraz leci jakaś niewymienna paka o wartości 50 tysięcy. Niestety po raz kolejny nie upolujemy w niej walkoutu, bo to będzie znowu John Stones, tylko tym razem niewymienny. Dobra, to może teraz 11 razy 81 plus, niestety znowu bez kolorów eventu, więc w środku Nie znajdziemy żadnej fajnej karty. Oj, tutaj no to naprawdę jest lipa, no bo to jest tylko Dali 8-5. Może teraz przerwiemy tą serię beznadziei w paczce za 100 tysięcy. Jest gwarancja karty 8-4+, ale znowu ta Anglia. Tym razem bramkarz Manchester United i to będzie Irps, która ma chyba walkout 86, tak? No tak, no ale my nie na to dzisiaj polujemy. Ale powiem wam szczerze, że ja dalej wierzę. Ja dalej wierzę w coś dobrego, chociażby w paczce 84+. Jest coś jakby inaczej, ale to będzie chyba tylko Inform Kanada N, czy to jest David? No to musi być David. No bez szału, nie? No ale przyda się do jakiegoś SBC. No to paczka 85+, piki 85+ były dobre. No to może tego typu paczka też odda, nie odda karty eventowej. To będzie po prostu Heung-min Son. No kurczę, powiem wam szczerze, tak jak już mówiłem, ja nie chcę tutaj wymagać za dużo, ale no ten drop mi się po prostu nie podoba. No i zostaje nam paczka 20 razy 82+, której totalnie nie jestem fanem. Ja uważam, że w tych paczkach zawsze leci syf. Może tutaj wyleci mi coś, co zmieni zdanie moje na temat tych paczek. Oby tak było. I uwaga, są jakieś kolory, ale to pod informa. Hiszpania SO, no więc tutaj zbyt potężnie nie będzie. Kogo my tu mamy? Mamy Irenę Paredes i zaraz tu przyjdzie jakiś If. Halo, halo, kim ty jesteś? Oj, po twarzy nie poznaję. To jest Jean Gomez. Co jeszcze? No nic jeszcze. O nie, są karty fantasy, ale jaja! Czyli one mogą się kryć w środku paczki i tu jest Konate. Powiem wam tak, ten gość na ten moment wygląda jak wielu środkowych obrońców w tej grze, ale jeżeli on będzie dostawał upgrade'y, które mamy tutaj opisane, a patrząc na to, jak Liverpool obecnie gra, to jest duża szansa, że on dostanie te upgrade'y, to może być prawdziwy potwór na środku obrony. Na ten moment to jest ponad 600 tysięcy coinsów, ale ja myślę, że ta karta to jest potencjał na jeszcze większą wartość na rynku. No jest też Politano, ale kurde, jaka niespodzianka, jaka niespodzianka, się wydawało, że tutaj nic się nie dzieje, a tu proszę, i Konate, i Politano, no fajnie, nimi też sobie zaraz zagramy. I teraz przechodzimy do drugiego spotkania w lidze weekendowej i robimy w tym momencie tak. Politano niech wejdzie sobie za panią Sztarkę, tutaj robimy taką zamiankę i zgranie się zgadza. No a do tego oczywiście testujemy sobie tego Konate za Rio Ferdinanda. No to zaglądamy do jedenastki przeciwnika i widzimy naprawdę mocne karty. Coś mi się wydaje, że to będzie ciężki mecz. Albo dostaniemy wina za darmo? Tak? Tak! O proszę, co za miła niespodzianka! Tydzień temu nie dostałem ani jednego zwycięstwa przez całe FUT Champions, a teraz gram drugi mecz i od razu winek. Pozdrawiamy bardzo Matiego Susła, a my idziemy zagrać kolejny mecz, bo no tego no to właściwie można powiedzieć nie było. Kolejny przeciwnik i co tym razem w składzie? Jest Konate, on zdążył również już trafić najprawdopodobniej Francuza. Nie Drogba, z nim się będzie ciężko poradzić, ale też totalnie się rozjechałem w obronie. No nie wiem czemu tak puściłem rywala w to pole karne. Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, ależ to łatwo poszło. No i gol. Wjechał Francuz w pole karne i strzelił gola. Sawa.
Eusebio, Eusebio, dobrze to zrobił Portugalczyk, no i to jest bramka. Jak ja go kocham, on kończy wszystko. Nieważny jest kąt, nieważna jest sytuacja. Po prostu strzał to jest gol i tyle. Molina, dawaj tam Napolitano. Świetnie tutaj wszedł Włochy, trochę szczęścia teraz, no i bramka. Ten pierwszy strzał w ogóle miał być tak bardziej po długim rogu, ale coś nie pykło, ale najważniejsze piłka w siatce. Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, spróbujemy tak podać. Udało się, Eusebio, fałsz, gol, 4-1. Rywal rage quituje i wiecie co, te mecze tak szybko lecą, że pozwólcie, że zagram jeszcze jeden. Jak już jesteśmy w takim ciągu zwycięstw, no to go kontynuujmy. No i patrzymy na jedenastkę czwartego rywala. Powiedziałbym, że jak na ten etap gry jest wręcz przeciętna w sumie. Eusebio, Eusebio, no i to już musiała być bramka. Oj, teraz wrzutka i to musi być gol. To musi być gol, kurde. Eusebio, Eusebio, dobrze, dalej jesteśmy przy piłce. Eusebio, Eusebio, Mbappe, pusta bramka, gol. Oj, Grimaldo! 2-2 w jaki prosty sposób. Ja nie jestem w stanie wytłumaczyć za bardzo tego, jak rywal strzela bramki, jak to się dzieje w sensie. On jakoś tak totalnie z niczego je zdobywa, no. No i teraz mogą być problemy, nie? To jest ulubiona sytuacja rywala, czyli bok boiska. Rivaldo. Ojejku, jeszcze bramkarzem gdzieś tam wyjechałem. Kurczę, może być ciężko to odrobić, bo gość naprawdę dobrze gra w obronie. Eusebio, nice pass, Politano, no musimy to wykorzystać. Politano po prostu strzał. I to jest gol, dobrze, już się bałem. I moi drodzy, mamy dogrywkę w tym bardzo wyrównanym sobie nie mówić meczu. Sawa, Sawa i to jest gol, brawo dla Japonki, idealnie wjechała w pole karne i wygrywamy, ale powiem wam, że no kurczę, tutaj emocjonujące spotkanie naprawdę mamy. Dobra, GG, mamy to, jeszcze wrzuteczka. Sawa spróbujemy z daleka i to powinien być koniec. Tak jest, wygrywamy. Także jeżeli chodzi o gameplay, to kończymy w dobrych humorach. Po 4 meczach bilans 4-0. No taki był plan. No a my teraz przechodzimy już do paczki o wartości 500 tysięcy monet ze sklepu. Jest to najdroższa z dostępnych w tym momencie paczek. I powiem wam tak. Co mi z tej paczki nie wyleci, nie będę narzekał. Trafiłem już dwie fantastyczne karty fantasy, czyli Konate i to Mairi. W tej paczce mam aż 89% szans na kartę fantasy i myślę, że ona się pojawi. Bohater fantasy 8,8%, no więc jego trafić ciężko, no ale my się już przekonajmy, co nam tu wyleci. 500 tysięcy monet płacimy i patrzymy, uwaga, uwaga, co to są za kolory. Portugalia SO, ogólnie flara pod informa, ale myślę, że nie ma się co martwić, bo te karty fantasy będą pod spodem, tak? Już przekonaliśmy się wcześniej, że może tak być. Tu jest Ruben Dias i oprócz niego Ewa Pajor w informie, więc na razie szału nie ma, ale wszystko się wyjaśni tak naprawdę na końcu tej paczki. Foderowo no to wygląda tak po prostu normalnie, powiedziałbym. I jedziemy, moi drodzy. Uwaga, uwaga, jakie karty fantasy? Ile kart fantasy tu będzie? Nie ma żadnej?
Jest Politano w duplikacie, ale obiecałem, że nie będę narzekał, ale muszę to powiedzieć. Jak na paczkę za 500 tysięcy, no <laughs> to jest giga gówno. Ale ja kończę ten odcinek z uśmiechem na twarzy, ponieważ trafiłem tutaj karty fantasy o łącznej wartości około miliona monet, z czego ten Konate ma potencjał jak najbardziej na pierwszy skład, ponieważ uważam, że te upgrade'y, które mamy tutaj opisane, jak najbardziej w przypadku Francuza mogą się spełnić.